W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący, wiekuisty Boże, Panie nieba i ziemi, który objawiasz się maluczkim, spraw prosimy, abyśmy z należną czcią, uwielbiając święte tajemnice, Dzieciątka Jezus, Twojego Syna, i wiernie wstępując w Jego ślady, Mogli dojść do Królestwa Niebieskiego, obiecanego Maluczkim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Uwielbiajmy najświętszą duszę dzieciątka Jezus, jaśniejącą niepokalaną czystością i bogactwem wszelkich łask i cnót. Oddaje ona doskonałą cześć i uwielbienie Bogu Ojcu. Poświęć mi boskiemu dzieciątku naszą duszę ze wszystkimi jej władzami i prośmy, aby ją oczyścił, ubogacił swymi łaskami i przyozdobił cnotami, byśmy mogli stać się godnym jego mieszkaniem. O Dziecię Jezu, z najgłębszą pokorą wielbimy i błogosławimy Trójcę Przenajświętszą która w Twej duszy złożyła wszystkie skarby doskonałości i łaski i zjednoczyła ją ze słowem przedwiecznym tak, że stanowi najdoskonalszą jedność z samym Bogiem. Najsłodsze dziecię Jezu błagamy, abyś przyjął naszą grzeszną duszę, oczyścił ją i ubogacił nad przyrodzonymi darami. Niech jej władze, odnowione Twą łaską, napełnią się Twym życiem, abyśmy mogli wołać za apostołem. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. O Jezu, życie nasze na ziemi, stań się naszym życiem wiekuistym w niebie. Amen. O Boże Dziecię, prosimy Cię spraw, abyśmy coraz doskonalej należeli do Ciebie i służyli Ci coraz lepiej. Chcemy Cię miłować w naszych bliźnich i szerzyć Twoje królestwo wszędzie, gdziekolwiek się znajdziemy. Amen.